Transmisję na żywo. Zapraszam tutaj wszystkich. Proszę o subskrypcję kanału po prostu, czyli subskrybuj, wcisnąć taki dzwoneczek, będziesz na bieżąco po prostu, jak ja nadaję. To co dzisiaj będę mówiła? Na początku to powiem Wam, że to jest dwudziesty piąty listopad dwa tysiące dwudziesty piąty rok, godzina dwudziesta trzynaście. Zaczęłam nadawać tą transmisję, będę tak do wpół do dziewiątej wieczorem, dlatego że później zaczyna się już y, transmisja na Jasnej Górze i hymn i tak dalej, więc tutaj jeżeli ktoś chce teraz przyjść, to proszę bardzo, bo ja o dwudziestej czasem się spóźniłam, no ale, ale staram się być teraz o dwudziestej, no to dwudziesta trzynaście mamy. Proszę Państwa, tak pokrótce dla tych wszystkich nowych ludzi, bliż tutaj z mojej miejscowości, z następnej i innych ludzi, którzy nie wiedzą, jak stosować mazidło z korzenia żywokostu, które jest zrobione na, na złocie dwadzieścia cztery karaty. Mazidło wygląda tak. Proszę Państwa, bierzemy takiego mazidła łyżeczkę, nabieramy łyżeczkę na ręcznik jednorazowy, czyli już Wam pokażę, na taki ręcznik jednorazowy. O, on nie przemoknie, absolutnie, taki, może być taki lepszy kupiony. I tutaj narysuję Wam takie kółko długopisem, tak, a, długopisem to guzik będzie widać. Muszę Wam zaraz narysować jakąś kredką grubszą, muszę się wspomóc. Zaraz Wam narysuję, bo, bo niektórzy nie wiedzą, a ja czasami z, z tego zakłopotania, proszę Państwa, o tutaj tym niebieskim, co narysuję, tak. No i tak pomaluję. O, proszę zobaczyć. Czyli w takie kółko robimy na tym papierze z jednej płaskiej łyżeczki. Robimy takie kółeczko, cieniutko rozkładamy ten, to mazidło, takie mazidło korze, z korzenia żywokostu i nakładamy tak na miejsca bolące. Czy to są nadgarstki, czy to są, robią się zwyrodnienia, a zwyrodnienia to raczej czym innym jeszcze wcześniej w ciągu dnia y, powinniśmy popsikać geranium, ewentualnie prawdziwą wyciągiem z nawłoci, żeby zlikwidowała zapalenie okostne, więc po kilka razy można psikać, proszę Państwa, natomiast nałożone na taki papier mazidło, dajmy na to, że to niebieskie to jest mazidło, przykładamy czy na jedno kolano, czy na drugie. Ktoś mówi tak, a nie mam nawet czym przytrzymać. Są takie siatki na kolana, można kupić w aptece parę groszy, ewentualnie to nie są jednorazówki, tylko można ściągać i prać.
Natomiast y, takie mazidło musi być przykładane na noc, w każdy dzień łyżeczka, jak bolą kolana, czeszczą, jak dopiero zaczęły boleć, nabieramy łyżeczkę i, i po prostu zakładamy. Jest to lek zrobiony z korzenia żywokostu, z krzemem, ze skrzypu, z artemisją, artemizyną, po prostu, żeby ginęły guzki, zapalenia wielkie. Taka bylina roczna jest artemisja, którą można zasadzić, a potem z tego trzeba zrobić, zasiać albo kupić po prostu te, zrobić wyciągi. Nie mówimy tutaj o żadnych głupich nalewkach, przepraszam, że głupich mówię, bo nalewki to się robi do picia, żeby tak wypili sobie. A tutaj robi się lek, powinien być macerowany przez parę miesięcy, każdy ma inny macerowanie, na przykład tarnina to prawie od tarniny do tarniny i w ten czas to jest aktywny lek, natomiast na wszelakiego typu kucia, zapalenia limfatyczne, obwodowe i inaczej, proszę Państwa, czy, czy na przykład nerwrozę, czy inne, brak czucia pod palcami, czy palców, czy inne, więc taki lek spożywamy. Jak również najkorzystniejszym, to Wam każdy powie, kiedyś chciałam sprawdzić, to jest wyciąg z kasztana, najkorzystniejszym, proszę Państwa, jakby to powiedzieć, lekiem na, żeby się nie odkładały blaszki, żeby zlikwidować, jest trzy takie rodzaje, ale najkorzystniejszy jest kasztan, zrobiony wyciąg, proszę Państwa, lub jakby to powiedzieć, wrotycz, gdzie nie odkładają się już blaszki, albo robić przez jakiś czas, pić jemiołę. Każdy to może zrobić, nie trzeba naukowca do tego, wystarczy przygotowaną wodę mieć, żeby była taka nie gorąca za bardzo, żeby się białko nie ścięło, a żeby zalać to jemiołę, jest jeszcze uspokajająca na nerwicę dwubiegunową, na A D H D dorosłych i na, wszela-, na nerwicę, jak ktoś nie może spać, i wszelakiego po prostu typu. Jeżeli ktoś korzysta z tego, bo jeżeli ktoś na przykład miał raka, wyleczył się na przykład mniszkiem, zatrzymało cały proces, czy nowotwora, inaczej jeszcze powiedzieć, i też się zatrzymało, bo niektórzy pili, czy, czy zakładali też jeszcze dodatkowo, jak mieli rany, czy odleżyny, to świeży żywokost, czy ga-, takie mazidło, to ono gasi wszelakiego typu gorączki, zapalenia miejsca. Mówię gorączkę, nie gorączkę, którą jak zbadasz czoło, że masz gorączkę, tylko tam, gdzie jest mięsień, miękkie tkanki, są rozpalone, są czasami czerwone, Proszę Państwa, musi być to na alkoholu, bo wiadomo, że żaden smalec nie przedostanie się do tkanki, nie rozluźni, nie, nie, nie poszerzy tej tkanki. Dlatego też żywokost jest przeciwzapalny i na wiele chorób, jeszcze raz Wam powiem, przepukliny kręgosłupa, jak są wewnętrzne, to nie robią operacji, bo przecież nie przerwą szpiku kostnego, więc tylko to pomaga, bo likwiduje te zapalenia albo zatrzymuje proces dalszego osteofitu i dalszego zapalenia, czy to L trzy, L cztery i innych tych zwyrodnień, więc trzeba zakładać właśnie na taki ręcznik i w to miejsce. Jeżeli powiesz, o, to musiałabym się cała obkleić. No tak, jeżeli chociaż przez dwa i pół tygodnia. Jest też moczopędny, co ciekawe, bo woda, która się zatrzymuje, to schodzi z opuchniętych miejsc, czyli bardzo łagodny jest, jak kładziesz na kostki. Ten czas nie smarujesz żadnymi maściami z apteki, bo możesz dostać uczulenia, czerwo-, zaczerwienienie i swędzenie i tak dalej. Więc na ten czas trzeba byłoby wymyć nogi mydle, pić wapno, żeby zablokować, bo niektórzy nie mogą wytrzymać, jak dzwonią, tego swędzenia. Natomiast jeżeli zrobisz żywokost, zakładasz tylko na noc, rano wstajesz, masz te, jeżeli nie idziesz do pracy, a nie idziesz nigdzie w ciągu dnia, tylko do sklepu masz wyjść, to jak wracasz ze sklepu, to załóż sobie ten żywokost raz. Jeżeli taki żywokost, to mazidło, wyschnie zaraz, to znaczy się, że jeszcze jest mocne zapalenie. Jeżeli już się wyleczy noga, to on już nie będzie wciągał tak w tą nogę po prostu tego, żeby tego żelku, taki, który tam jest, kolagen, żeby likwidować te wszystkie zapalenia. Z dawna, z dawien Rzymianie starożytni, dopiero dzisiaj mówiłam z wnukiem o, o tych Hefajstosach, Hefajstosach i wszystkich tych rzymskich bogów, mówiłam ja, i, i, i też mu mówiłam, jak to po wojnie i w czasie wojny, jak były nogi urwane, czy inaczej, czy rany jakieś po kuli, no to czy rany się też zrobiły, to leczyli, zakładali albo jodłę, po prostu wymyte, wypłukane gałązeczki z jodły układali jedna po drugiej, takie parzone, albo skrzyp, albo jak mieli, to taki żywokost natarli świeżego wokół rany, żeby szybko się zagoiła i ziarninowała, proszę Państwa. Dodatkowo dawniej to odkażenie to były różnego rodzaju, spirytus tam rozcieńczony, coś tam, coś tam. Teraz to mamy wiele różnych, ale najlepszym tego słowa znaczeniu, bo pamiętam, jak jeden gość się leczył, co miał nogę po strasznym wypadku i tak codziennie przemywali mu, tak odkładali kawał ciała po prostu, bo musieli odkażać przez ileś tam, potem to dopiero zaszyli, no to w każdym bądź razie wiem, że jak obkładał żywokostem, to noga, i wiem, jak odkażał wodą utlenioną, to woda utleniona robi cuda, jeżeli jest taka jak dawniej. Po prostu oczyszcza z tego brudu, z tych gronkowców, z tego wszystkiego, więc, więc proszę Państwa, tak. Dawniej jeszcze Rzymianie pisali, że jeżeli nie było wody utlenionej, a była ta soda, bo to jest kopalniana, soda oczyszczona, to do przygotowanej wody to tam dawali cytryny trochę i to tak burzyło się i ta woda przygotowana i przelewali, przemywali tą sodą, ewentualnie sypali sodę, jak były drobne rany, na te rany i wtedy tą wodą kwaśną przepłukiwali, czyli no były jeszcze inne też, żeby się zburzyło, żeby, żeby oczyścić z tego wszystkiego. Więc tak, proszę Państwa, było, a nie inaczej. I ludzie się ratowali. Dlatego teraz ja wiem, bo ja na sto procent mówię, że są różnego rodzaju zastrzyki, nie wiadomo co jeszcze, przeciwbólowe, takie maskujące, ale mazidło zrobione z żywokostu, ten kolagen, który się tak ciągnie, proszę Państwa, który ma takie o żelki w sobie, wzięłam na palec, to to wpija, uzupełnia chrząstkę, pęknięcia, złamania, a jest, jak zakładasz, to jest taki zimny, ale to nie trzeba się bać, bo to jest temperatura pokojowa. Ponadto y, przyłożysz to tylko chwilę, ponadto może się niektórym zdarzyć tak, że jak przyłożysz, to jeszcze bardziej go boli, ale przez parę tam minut, czy jak, jakby to powiedzieć, czy nawet i przez dwadzieścia minut też może, ale niekoniecznie, ponieważ możesz wtedy się cieszyć, że wyleczysz to, co masz chore, bo on ma takie działanie. Natomiast rany odleżyny, jak ktoś odkaża, to wokół rany taki odstęp się robi i zakłada się świeży żywokost, takie plastry i leczy się. Ja dziwię się niektórym paniom, serdecznie ich pozdrawiam, jak zadają mi pytania e, po prostu o tym żywokoście, jak się to robi, jak co, a co tyle na przykład kosztuje, a ile złoto. Przecież ja tego nie produkuję, dużo kosztuje. E, proszę Państwa, jak chcesz zrobić lek, wcześniej trzeba zrobić e, te krzem ze skrzypu. Krzem, żeby się wydobył ze skrzypu, to musi być na największej temperaturze gotowanej, to dość dużo go ma być i dość długo, nawet i do godziny czasu i później powtórzyć, żeby całkowicie wyszedł z tego krzem, z tego skrzypu, bo takie są właśnie właściwości działania działania tego, żeby wyszedł krzem ze skrzypu. No to tyle, proszę Państwa. Co ja powiedziałam o kasztanie? Kasztan likwiduje hemoroidy. Jak są, no a nie dogadałam, bo mówiłam, że tam ktoś pisze jakieś leki drogie w kapsułkach, że to tylko pomogło, różni profesorzy mówią i tak dalej. No i tak ze zdziwienia wzięłam, po, po prostu włączyłam, no poszukałam w tych książkach, poszukałam też w internecie skład, skład leku, o którym była mowa, niby, że zaraz się usuwają te żylaki i te, te nogi za kilka dni. No i doczytałam się, że tam jest kasztan, tylko że dali inną nazwę, proszę Państwa, dlatego też wyciąg z kwiatu kasztana jadalnego. Wczoraj Wam pokazywałam ten kasztan, jak wygląda, dzisiaj go tu nie mam przy sobie. I, i, i on nie może być, on musi być wysuszony, ponieważ i do gotowania nawet jak dajesz suchy, to musisz tak przekroić, żeby nie, no, żeby nie zrobiło bum, nie, nie wyparował ci, nie uciekł pod sufit, bo ma taką reakcję mocną, ale jak już można upiec też w piekarniku, też trzeba przekroić, ale jak już to zrobisz, to jest taki, no, jak masełko, smak jak orzech, bardzo smaczny, no ale też bardzo zdrowy. Niektórzy nie chce się im robić z kasztana takiego nawet zwyczajnego maści, o której mowa, proszę Państwa, gdzie bardzo grzeje, gdzie jak ktoś ma znieczulicę, nie czuje nóg, bo ma tą artrozę lub co innego, proszę Państwa, czyli uszkodzone nerwy, więc żeby ich odzyskać, to trzeba masować, trzeba wmasowywać na przykład zrobioną maść z kasztana, o której mowa, proszę Państwa, ma taki kolor, nie wylewa się, może stać sobie tak, o, dobrowolnie na stoliku, w, w, w toaletce, gdziekolwiek, smarujesz, nie trzeba do lodówki, bo to jest wszystko robione na alkoholu i naturalnie, więc tutaj nie trzeba żadnych, na żadnych smalcach to nie jest zrobione, nawet to jest zrobione na wazelinie farmaceutycznej, więc jest bardzo bezpieczne. Trzeba to czyściutko robić, jak masz, jak robisz taką maść, to musisz mieć i wyparzony, czy pojemniczek, czy kupny i przetarty spirytusem plastikowy, bo też można kupić różne takie kauczukowe czy pudełeczka, więc przemywasz to wcześniej w rękawiczkach, robisz, ucierasz to w czystych, wyparzonych, na przykład makudrze czy czym innym No, żeby to było czyste, czyściutkie, że jakby ktoś miał zadrapania, żeby nie było po prostu jakiegoś zakażenia albo co. A ci, co robią z tych smalców nienaturalnych, nienasyconych tłuszczów, jakieś mazidła, głupoty, to, to poleży to dwa tygodnie w lodówce, to się może robaków narobić po prostu, bo to jest smalec i, i to się starzeje, więc tak nie może być, więc zawsze szukaj tego, co jest bardzo dobre, korzystne i nie psuje się. Na przykład zrobione wyciągi kasztana, orzecha czy czegokolwiek mogą być i pięć lat sobie mogą stać. No jeżeli jest orzecha, jest z goździkami, zawsze trzeba począsnąć, bo jest dodawane, zmielone te goździki, więc może być lekki osad na, na tym, na tym, na, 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 na. Proszę Państwa, ja tutaj mam y, tyle nauczycielek, różnych profesorek na emeryturze, więc niechby któraś pani do mnie zadzwoniła od matematyki, bo mam taką prośbę. Mam takie równania, ja też umiałam matematykę, no ale mm, nawet na korepetycji mój wnuk się nie może dogadać, więc nie będę mówić, który, więc potrzebuję takiego wyjaśnienia słownego, że na przykład jak jest jakieś równanie, na przykład log siedem równa się sześćdziesiąt cztery, czy tam równa się czterdzieści dziewięć, potrzebuję, czy ja to dobrze rozwiązuję, bo mi się zdaje, że muszę wtedy znaleźć do tej siódemki liczbę taką, żeby wyszła suma. Ja to tak dawniej się uczyłam, ale chciałam to teraz tak jawnie, żeby mi ktoś wytłumaczył, zapisała, albo by mi napisał, jakbym podała równania, czy to jest tak, jak ja umiem, po prostu. No i dlatego ci, którzy uczyli matematyki, to są mocni umysłowo wirtuozi, szefowie, można nazwać ich jeszcze, nie wiem jak, królowie matematyki i tak dalej, więc bo tacy ludzie są ważni, po prostu jak potrzebują takie równania. Ja wiem, że takie coś nie jest potrzebne, X, Y i tak dalej, do rozwiązania człowiekowi, który nie idzie do banku na ekonomista, czy w ogóle na, do innej pracy, bo wystarczy, jak będzie umiał liczyć, mnożyć tabliczkę mnożenia w dzisiejszych czasach i ile ma wypłaty i co za co ma zapłacić, ale, ale tak, jeżeli to jest w klasach tak podane, to też, żeby w błąd nie wprowadzać tej młodzieży po prostu, no to te panie, które miałam takie super, co uczyły w, w starszych klasach i w klasach zawodowych i w liceach, to z jedna niechby się zgłosiła do mnie telefonicznie lub na Messengerze, bardzo proszę, podałabym równanie, czy ja nie zapomniałam, czy ja to dobrze rozwiązuję, bo chciałabym mu pomóc po prostu. No.
Żeby zrozumiał, bo nie chodzi mi o to, jaki ten wynik wyjdzie, czy, czy wyjdzie jeden, czy osiemdziesiąt jeden, czy wyjdzie y, tam sześćdziesiąt cztery, jak to jest tych log, czy inaczej, tylko chodzi mi, nie chodzi mi o to, jaka to liczba się bierze, bo ja się to uczyłam tak, że jeżeli jest log siedem na przykład w nawiasie równa się czterdzieści dziewięć, to uważam, że trzeba znaleźć liczbę siedem razy siedem jest czterdzieści dziewięć lub rozpisać to, albo do, ten log siedem odliczać do dziesięciu, czyli brakuje trzy, czyli z przodu, żeby było trzy i potem znaleźć liczbę. No nie wiem, jak to teraz robią, ale, ale ja tak, ja dość zwracałam uwagę na matematykę, więc, więc nie wiem, czy dawniej to były też te X, epsilony, te klamry, no były w starszych klasach. Teraz to inaczej się troszkę nazywa, ale to tylko taka moja prośba, jakby ktoś miał czas, bo jeżeli ktoś uczył matematyki, to na pewno nie zapomina. Witamy tu Panią Danusię serdecznie i pozdrawiam bardzo serdecznie. Tak, i proszę Państwa, tak jak już mówiłam o tym mazidle, żeby mi nie wiem kto jak w życiu powiedział, że to mu nie dało nic, to to jest nieprawda, bo jeżeli ktoś miał raka, czy nowotwór albo coś i zatrzymał cały ten proces, to teraz musi wyleczyć się, nie środkami przeciwbólowymi, które maskują, musi wyleczyć się od wewnątrz, żeby te bóle wszystkie artretyczne, czy inne, czy jakieś obwodowe zapalenia, czy, czy limfatyczne, żeby po prostu skąd się to wzięło i żeby to ustąpiło, żeby to wyleczyć, więc jeżeli ktoś wyleczył te pierwsze dwa, o których mowa, te najgroźniejszych, jeszcze co innego, to po prostu jeżeli zaczęło się jakieś zapalenie gdzie indziej, to trzeba zlikwidować to zapalenie. Nie, że pomaga, ale bardzo boli, bo czasami niektórzy są ludzie, niektórzy się muszą przyzwyczaić do bólu, a niektórzy nie potrafią niczusieńko wytrzymać, ani troszeczkę bólu. Proszę Państwa, dużo w życiu zniosłam i no, kolano miałam szyte tyle naście razy i palec ten, który taki mi został zeszyty, brzydki, proszę zobaczyć, o, bo jak byłam dzieckiem, umyślałam sobie, była taka kielcówka maszyna, no to były tryby, co chodziły, co młotkarnia, nie? I myślę sobie, to włożę ten mój palec, jak to będzie wyglądało, no i, no i spłaszczyło mi, aż kości mi wychodziły. Mama powyciągała te kości, obtuliła palec, bo dawniej tak lekarza nie było, bo daleko i nie było go, już po południu nie było, więc ten palec tak mi się zarósł. No, dzięki Bogu mam go. No, Ale różne rzeczy, jak był człowiek młody, robił, albo nie, to spróbowałam, czy zatrzymam grabiami ten bęben, co chodzi, no to dobrze, że były drewniane, to ich posiekało na kawałki, bo by mi zęby zwybijało. No, no, no tak człowiek w życiu uczy się, <laughs> uczy się na błędach. Ale taki urwis ze mnie był, no i tak było niestety, ale no i właśnie są te doświadczenia. Proszę Państwa, dziękuję Wam serdecznie za uwagę, bo nie chcę zabierać Wam czasu. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Jak ktoś będzie miał coś do mnie, to może zadzwonić osiem osiem cztery dziewięć pięć dziewięć trzysta dwadzieścia. Po prostu ja to lubię tak do prosta ludziom pokazać, czy nawet jak się dawniej piekło te placki, jak, jaki w razie awarii powinien być piec, czy, czy na pieczenie chleba na drewno, czy jak, to może nie ustać, może być gdzieś tam postawiony w kącie, żeby ciągnął do komina, ale żeby te, ale żeby to zawsze takie było, bo nigdy w naszym życiu nie wiadomo, co nas spotka po drodze. Widzicie, wichury, zawieje, zamiecie, walące się drzewa, zrywanie linii energetycznej. I tutaj muszę powiedzieć, jeżeli nie ma prądu, to nie ma też tego prądu, choćby słońce świeciło, tego innego, którego tam macie tę fotowoltaikę, bo przecież to bez prądu nic chodziło nie będzie, więc, więc nie rozumiem tego. Może by dawniej to jak ktoś wymyślił, czy młynarz, że woda gdzieś tam spadała na koło, wtedy dawało ten prąd i wszystko chodziło. No więc tak samo jak są turbiny wodne, te zapory, gdzie prąd jest wytwarzany, to to jest rzeczywiście, które nie zawiedzie, chyba żeby całkiem wody nie było, proszę Państwa, żeby wyschła. No i, i, a, a takie te wszystkie innowacje nie udoskonalają, tylko próba, to tylko ludzie muszą się liczyć z tym, że może zabraknąć światła, no to już jak światła zabraknie, to nie ciągnie pompa, to nie ciągnie pompa ze studni, czyli nie ma tej wody, no to trzeba mieć taką studnię, żeby wziąć wiaderko, i, a taką studnię trzeba co roku czyścić, żeby była czyściutka, żeby w razie W, żeby była do picia. No i proszę Państwa, zawsze powinno wszystko być pod ręką. Nie wszystko zlikwidowane, bo innowacja, żeby ktoś nachapał się pieniędzy, potem może miał nakupionych agregatorów i po pięć cystern paliwa, że jemu wystarczy, a ludzie inni byli biedni, marzli i tak dalej. Więc ja zawsze wszystko tu mówię calutką prawdę na tym. A jak komuś nie pasuje, to niech nie wchodzi na mój kanał, nie słucha, bo nawet chociażby miał elektronikę i drzwi się otwierały wszystkie od domu do pokoju, krzesła podnoszone elektroniczne, bo tak ludzie mają chałupy na takie te, na telefony odmykają. No to jak padnie te prąd, to padnie internet, nie ma też w telefonie tego, więc nie otworzą ci się żadne drzwi. I, i wtedy I wtedy klapa. Dziękuję za uwagę, żeście po prostu tu wszyscy byli. Nie robi się tak, jak na przykład są, bo sąsiadka, dajmy w mieście, wyrzuci, kupiła inną antenę satelitarną, bo miała nie niebieską, a druga też ujrzała i wyrzuciła dobrą, bo też ma nie niebieską. Albo inne przykłady jeszcze, więc tak nie trzeba robić, trzeba po swojej myśli, żeby było dobrze, z korzyścią, proszę Państwa, dla siebie i wszystkich. Pozdrawiam serdecznie.